Ach, witajcie widzowie, z tej strony Zack, a to pierwszy odcinek z Potion Craft. Możecie się zapytać, jak to się stało, że pragnę otworzyć taki biznes alchemiczny, a ja wam opowiem pełną historię. Przez dziesięć pokoleń w mojej rodzinie każdy kręcił bimber. Mój ojciec, mój dziadek, mój pradziadek, mój prapradziadek i mój praprapradziadek. Wszyscy kręcili bimber, oprócz wujka Zbyszka. Wujek Zbyszek był akrobatą. Nie mówimy o wujku Zbyszku. No dobra, zaczynamy widzowie. E, tak. E, odkrywca, klasyka, arcymistrz, cierpienie. Wyjątkowo sprawiedliwa i zupełnie zrównoważona wersja gry z nie, niemiłosiernie wolnymi postępa, postępami dla tych, którzy wolą cierpieć zamiast się relaksować, może powodować frustrację i poczucie niesprawiedliwości. Niezalecana dla kogokolwiek. Hmm. Dobra, ogólnie tak. Eee, no klasyka raczej. Eee, czy ja coś wiem o tej grze? Chyba nie. Znaczy, kiedyś, bo teraz to chyba weszło do jakiejś pełnej wersji czy coś. Eee, kiedyś tam oglądałem coś. Eee, aktualnie coś nowego nie mam, więc pominę samouczek. Jeżeli to naprawdę warto kończyć, żeby nie będę się tylko jesteś alchemikiem. Oczywiście, że jestem doświadczony. Proszę, co wy tutaj macie? Dobra, a teraz potrzebuję tak. Eee, jak to się w ogóle... O, yy, jak to się w ogóle bierze i ten, yy, konewka, mogę sobie podlać tutaj te, te, super. Yy. Awans, ok, tu mam mieszkanie, osiągnięto cel, udaj się do w prawo, coś tam awans, mam już szósty poziom, widzowie. Dobra, co to jest? Sadzenie ziół. Nawożenie ziół i grzybów miksturami. Pielęgnacja ziół. Od początku dnia dojrzałe zioła w ogrodzie mogą dodatkowo rozrosnąć i zapewnić więcej składników podczas następnych zbiorów. O, to fajne. A to co to jest? Zielarstwo. Liczba składników otrzymanych podczas zbierania ziół w zaczarowanym ogrodzie zostaje zwiększona. Ja bym wziął to. I bym... To to jutro. To to jutro. Tak, to jutro zrobimy. Yy... Handel. Charyzma. Liczba punktów popularności. To nie wiem, to mi jeszcze niepotrzebne, ja nie rozkręcam handel, promienności handlu. Eee, niepowstrzymany sprzedawca umie sprawnie przekonać odwiedzających. Co to jest? Ważenie hurtowe. Kiedy ważysz mikstury w partiach, ilość wymaganych składników i, i soli na każdej miksturze zmniejsza się. Uuu, liczba zużytych składników. Uuu, ale ja na razie nie ważę hurtowo. Co to jest? Mapa alchemii, promień widoczności. Zwiększa promień widoczności na mapie alchemii, umożliwiając szybsze odkrywanie nowych obszarów. Uuu, o piętnaście procent.
Najważniejsze to wyciągnąć w odpowiedniej chwili. Jeśli ważenie mikstury będzie nieudane albo zostanie oderwane, to część ostatnich składników. To na razie nie ten. Solmis. Dobra! Ja to widziałem. O, praktyka alchemiczna. To ten. I super. I teraz mamy codziennie mm, szansę na pojawienie się nowych tych, to nam zwiększa poziom grindu, widzowie. Dobra, gdzie mam swój sklep? O, jest! Chwila, ja poziom dostałem? Nie, nie mam jeszcze. Okej, co ty chcesz? Wczoraj na przyjęciu przyjaciela oparzyłem sobie język gorącą zupą. Teraz nie czuję smaku, a jestem browarnikiem. Jak sprawdzę jakość moich trunków? Mój język jest teraz bezużyteczny. Masz może jakąś leczniczą nalewkę? Nie. Dobra, gdzie jest? Tutaj były, o, jakieś te ziemia, życie, woda, magia, eksplozja, powietrze, ogień. Chyba życie. Tam musimy iść, nie? Kolipka, coś czuję, że... Jak się dziwnie to... O, jak się dziwnie to mieli. Dobra, ja bym poprosił teraz to tutaj tak. Pyk, pyk. A tak się kręci. Ej, to też się tak dziwnie kręci. Boże! Dobra, wiesz co, daj mi zasięg widzenia, bo ja tutaj y, trochę ślepy jestem i no. Terraria. Ciu, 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 ciu. O, czyli mogę sobie tak kręcić. Super. Dobra, ale tą łyżką się naprawdę tak dziwnie kręci. O, i tutaj mam jakąś miksturę. Jestem geniuszem. Eee, no co będzie to? Czy ja to muszę... A ja bym to... Kurde, rozgnieć to. Ci, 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 moździerz. Moja babcia kiedyś takie miała. Pamiętam. Eee, teraz bierzemy tak delikatnie, bo to musi tutaj... Jest pewien problem. Jeszcze, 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 jeszcze. O! I teraz dodajemy wody. I powinna być idealna mikstura. Wlej wodę z cholki, aby przesunąć miksturę. O, no i widzicie, mamy siódmy poziom. Boże, jestem geniuszem. Widzowie, jestem geniuszem. Ty delikatnie. Jeszcze. O, jest trzeciopoziomowa. No i w ten. Mikstura leczenia, zapisz recepturę trójka. No jestem... Jestem geniuszem, no co mogę powiedzieć, no. Mm, promień o... Ej! Ja miałem tylko jeden punkt doświadczenia? Coś, coś tu mi nie, nie gra, coś mi tutaj. Jakoś tak średnio. Ukończyłem tę miksturę, czy nie? Ja ją zapisałem? Zapisałem, ukończ. O, teraz mam. Osiągnięcie, potrzeba mi twoich najsilniejszych mikstur. Stwórz miksturę klasy trzeciej, dobra. E, słuchaj, masz to.
Dobrze, ta mikstura jest idealna. Sprzedaj. No oczywiście, że się targujemy. Boże, to może być trudne. Pyk, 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 pyk. No i pięć dolarów więcej, znaczy pięć srebrników. Dobra, bo mnie jeszcze ciekawe, co to są. Poziom popularności jeden. Nikt nic o tobie nie wie. Brak premii na tym poziomie popularności. Zwiększ swoją popularność, sprzedaż który wyższego większą popularność, targowanie się zmniejsza punkty zdobywania popularności, obsłużenie klientów czy też opuszczenie przez nich sklepu zmniejsza popularność. A jak oni mogą opuścić sklep? Bo ja odmówić to ja im wiem, jak mogę. No proszę, decyduj o tym, jak jesteś postrzegany przez mieszkańców miasta i nie tylko. Także jacy klienci przychodzą do twojego sklepu. Dzięki dobrej reputacji klienci będą życzliwymi i uczciwymi ludźmi. Zła reputacja sprawi, że do ciebie ludzie o nieczystych intencjach z neutralną reputacją przychodzić do ciebie będą oba rodzaje klientów. Gdy pomagasz dobrym ludziom i rzucasz złych. Reputacja pogarsza się, gdy sprzedajesz mikstury złoczyńcom i odmawiasz. Ej, a ja bym chciał złym ludziom sprzedawać. Ej, chwila, czy ja zabrałem te z tego? O, właśnie. To trzeba zbierać. Ja zapomniałem o tym. Eee, znaczy najpierw chciałem te umiejętności dać. Dobra. Mm, i, i ten. Eee, tak. Ja nie wiem, co ja mówię. Znaczy mikstury, która zamraża. Gdzie tu jest? Ziemia, śmierć, ogień, eksplozja, powietrze, magia, woda. Czekajcie, to tu jest ogień, to tu jest woda, to my musimy iść tam. Ej, no właśnie. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Zmielone, elegancko. Można by nawet... I patrzcie teraz, pyk. Podgrzałem to i teraz szybko. Nie piłem nic, widzowie, naprawdę. Przysięgam. Ja jestem abstynentem. Boże, jak się dziwnie tym macha. Dlaczego to jest jakby... Widzicie, tu jest mój kursor, a tam jest ta rączka. To jest takie... Nie wiem, dziwne. Nie podoba mnie się to w ogóle. Dobra, pytanie, czy ja mogę te książki na przykład tam zebrać i nadal mieć e, swoją... Chyba tak. Czekajcie, ja potrzebuję to tutaj tak. Dobra, najwyżej się nie uda. I chyba się nie uda. No by powiedzieć, trochę lipnie. No się nie uda, ale przynajmniej mam expa. To było tego warte? No nie do końca. Mógłbym zmarnować jeszcze jeden ten, żeby to zrobić. Dobra, nieważne. Wy... Mróz, ukończ miksturę. Nie zapisuję tego, bo to jest słaba mikstura, a u mnie się sprzedaje tylko najlepsze towary, ale przy pani, pani tutaj mi nie wygląda na jakąś dobrą.
E, siedem, o nie, to, o, te lepsze targowanie, no właśnie, temat alkohol, Boże! E, jeden wspierający by się tutaj odnalazł w tym temacie. Ja mam nadzieję, że to się w ogóle wszystko nagrywa bardzo dobrze i że mnie dobrze słychać i że wam się seria spodoba, bo to jest taka seria bardziej do mojego głupiego pogadania i do jakiegoś tam ogólnie pogadania. Au, au, oje, o Jezu, nie, nie, nie. Boże. O! Ej, bo ja tu prze... Nie! Nie odpuszczę ci, zapomnij. Nie oddam ci tego tak tanio. Boże, jestem beznadziejny w te skillchecki. Ej, bo jestem na minus, tak nie może. Dobra, bierz to. Spadaj mi stąd. Kim ty jesteś? Witaj, jesteś nowym alchemikiem. O, to sprzedajesz coś jeszcze przy życiu? Nie? Szkoda. Um, pokaż mi twoje towary. Masz tutaj... Nic nie jest na promocji. Ja tylko na promocji kupuję rzeczy, wybacz. Adios. Yy, zakończ rozmowę. O! Czy on jest rudy? Od wczoraj mam przeokropny katar. Czy masz na to jakiś lek? Kurde, gościu, a gdzie jest moja chwila? To co to jest? Yy, podczas warzenia mikstury na dnie kociołka tworzy się cenny osad, który można wykorzystać jako złoto. Okej, dobra, ale ja tak, ja potrzebuję... Gdzie się waży mikstury z receptur? O, piwnica. Gdzie są... Tu? Nie. Okej. Zatrucie, osiągnij poziom drugiej popularności. Dobra, gdzie się tworzy mikstury? Ja sobie zapisałem chyba miksturę, tak? Czy nie? Księga receptur. O! Uważ jedną miksturę. No i mam awans. Widzicie, widzowie, jestem taki super. Targuj się. Minerały średnia, dobra. A, tak jest, udało się. Muszę poćwiczyć te skillchecki, bo ja tu im tanio nie będę tego sprzedawał. A no. Dobra, wasze zdrówko, widzowie, napiję się ciepłej herbatki. A. Głowa mi pęka i nie mogę przestać spać. Masz może jakąś miksturę usypiającą, która by mi pomogła?
Śmierć? Czy ja mogę dać truciznę? Bo ona pewnie mikstury leczniczej nie chce, czy chce? Kurde, gdzie to było to tu? Powiedz mi, czy to cię zadowoli? Tak! Okej, super. Czytanie średnie, no i proszę pani, my się tutaj polubimy, bo pani tutaj widzę, że e, ma bardzo łatwe skillchecki, jedenaście golda więcej, no i super. Ja tutaj mam już, jak widzimy, e, reputację trzydzieści trzy, poziom popularności chyba dwa, nie wiem. Mm. Szansa na pojawienie się premii, to jest, widzowie, inwestowanie w grind, ja wtedy będę więcej... E... Boże, duże jest to drzewko całkiem, jak na taką gierkę. Która będzie niezawodna w szybkim rozpaleniu ognia w kominku. Słuchaj, to ja tutaj... Płomiennik. Płomiennik sprawi, że twój konar zapłonie. Nie pytajcie. Sam nie wiem. Ć, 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 mielu, mielu. Ć, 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 ć. Boże, ile tego? Nie za droga ta mikstura? Ale dźwięki są takie... Takie basowe strasznie, albo to tylko w moich słuchawkach tak. Może tak być. Dobra, tutaj trzeba, widzowie, idealnie to wyważyć. A chwila. Czy to się zgrywa z tą linią? Chyba nie. A może? Nie wiem. I teraz tak. Jeszcze troszkę. Tak. Pyr, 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 pyr. Pyr, o. I tak delikatnie, odrobinkę. O, jest trójka. No i super. Mikstura ogień. Konar zapłonie. Mam humor yy, siedmiolatka, wybaczcie. No oczywiście tutaj wtedy musimy jakoś tak mm, bardziej wykwintnie e, wybrać e, butelkę naszą, tak? E, ja bym powiedział, że to będzie o, taki koń z... Co tu? A, nie, to znaczek ognia niech będzie. E, tutaj na takie coś. No, to beznadziejnie wygląda na tym koniu. Pyk. Ej, jest. Czemu to jest takie? Dobra, niech będzie to. Okej. Zapisz miksturę. E, gdzie pan jest? Tutaj. A gdzie mam moje mikstury, składniki? Mikstury. Czemu ja nie mam?
A, ukończ miksturę, dobra. Nieważne. Proszę. Ile? sześćdziesiąt siedem? dwunasty poziom? Boże, przecież jestem niesamowity w tą grę. Emocje. O Boże, tak, wszystko się udało. Jezu. dziewięćdziesiąt trzy, jestem zarobiony, widzowie. Widzicie to? Widzicie moje saldo? Jestem bogaty. To koniec? Wszyscy? Czy mogę coś jeszcze tu zrobić? To jest coś zablokowane. Tu już wszystko jest podlane, jak widzimy. Konewka jest konewką. Tutaj y, maszyna, no to to się jakoś naprawiało. Nigredo. No właśnie, to się jakoś tam naprawiało. Y, tak, y, idziemy do góry. No i co, idziemy spać. Aż mnie na ziewanie wzięło. Tak, nagrywa się. Jeszcze tak się musiałem upewnić dla pewności dziesiąty raz. Rozpoczyna się nowy dzień. Zapisano grę. Yy, dobra. Pyk. Kto tu pierwszy przychodzi? Co ty chcesz? Dostałem silnej biegunki. Masz coś, co mogłoby mi pomóc? Aby zaoferować mi którą myślę nawet. Poczekajcie. Co ja zrobiłem? O nie. Moment. Zaraz do was wrócę. Yy, wznowiło się to? Tak. Dobra, widzowie. Nie pytajcie. Wcale nie zahaczyłem nogą. Yy, jakby to powiedzieć, kabla od monitora mi się trochę monitor nie wypiął, yy, nieważne. Yy, na biegunkę oczywiście, że mam, przyjacielu. Yy, mikstura leczenie, uważ, pyk. No i proszę bardzo. Oczywiście targujemy się, bo nie można tak yy, za darmo dostać takiej dobrej mikstury, bo to jest najlepszy towar, przyjacielu. No i proszę bardzo, jedenaście złota więcej, super. Pozdrowienia. Niedawno poszedłem na ryby nad jeziorem w lesie, zarzuciłem wędkę. Boże, rybak! I natychmiast jedną złapałem, zawinąłem w żyłkę i próbowałem ściągnąć rybę z haczyka, ale miała nieliche zębiska. Ugryzła mnie w dłoń i wpadła z powrotem do wody. Teraz moja ręka jest spuchnięta, jak mogę znów łowić? To mnie się pytasz? Ja nie wiem, jak się łowi, ja nie jestem tym, ale... Proszę bardzo, mikstura leczenia. I proszę bardzo, i się targujemy, bo ja to panu tanio nie puszczę. Ja jestem mm, Polakiem z krwi i kości, więc my tutaj y, sprzedajemy bardzo drogo. A ty co chcesz? Muszę spalić kogoś, znaczy się coś. Ja bym ogólnie chciał wszystkich przyjmować, a ja nie wiem, czy to jest dobre takich złych ludzi branie, a może nie, może powinienem tylko dobrych brać. A co to mi tak naprawdę zmieni wtedy? Reputacja, no jestem dobry, ale...
Wtedy mi spadnie popularność? Nie, co mi wtedy spadnie? Nie wiem. Ja bym ogólnie widzowie do, do wszystkich poszedł. Mm, każdemu, no bo klient to klient. Wiadomo, klient y, rzecz święta. Czy ja mam... Konar zapłonie. Powiedzcie mi, czy to będzie... Czemu ty masz taką minę nietęgą? I czemu tylko sześćdziesiąt siedem? Ostatnio ktoś mi chyba więcej za to proponował. Jedzenie. Widzowie, klient to klient. O kurde. Dobra, pasy. Tu źle poklikałem. Ach. Tak jest, dwadzieścia sześć. Sprzedaję. No i spa- O, jak bardzo mi spadła! Witaj, nie potrzeba jakichś ziół. Sprzedajesz zioło komuś innemu. Tylko mi możesz sprzedawać zioła, to ty jesteś zielarką dla wszystkich? Nie jesteś tylko dla mnie. Wiele osób w miasteczku potrzebuje ziół. Jedni używają ich jako przypraw, inni do celów leczniczych, a browarnik często warzy z nich nowe rodzaje piwa. Piwo? To ciekawe. Co to? O! Mogę ukryć dialogi, a to super akurat. Boże, jakie promocje! Oczywiście kupię wszystko. Skrętnica. To brzmi trochę podejrzanie. Tutaj trzy kupuję. To kupuję wszystko. To też bym kupił wszystko, bo mnie stać. Ile to będzie? trzysta trzydzieści pięć! Czy ciebie, koleżanko, coś nie pobździło? sto trzydzieści trzy, czyli to będzie dwieście coś. To nie będzie tak źle. Pogadajmy o ziołach. Pewnie interesuje cię, skąd mam tyle pieniędzy, żeby kupić twoje zioła. Nie twój interes. <laughs> Nie dość, że kupiłem towar od kupca, to jeszcze tak tanio. Zakończę rozmowę. Boże, jestem zarobiony. Potrzebuję trutki na szczury. Hmm. To w śmierci będzie. <clears throat> Dobra, pójdziemy najpierw płomiennikiem w tamtą stronę. Ciu, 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 mielu, mielu, mielu. Pyk. A potem pójdziemy terrarium w dół. Boże, jak ja to dobrze mielę. Podgrzewamy nasz kociołek i teraz siu, szybkość. Jestem szybkością. W to nie można wątpić. Boże, przecież ja tu... Ej, ja tu żadnym nie dojdę. Ej, to jest coś... Coś, coś mi tu nie pasuje. Znaczy, żadną mi nie pasuje. No z chętnicą tak nie pójdę. Tobą też nie. Przecież ja to muszę zużyć znacznie więcej materiału niż ja bym potrzebował. Dobra, to jak już ten, to róbmy to...
Dobra, idziemy eksplorować i może się uda zrobić trutkę na szczury. Pyk, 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 dam, dam, dam. Awans! No i teraz terrarium idę w dół. Pyk. Pyk, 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 pyk. Wiecie co, tu by się przydała linijka, żeby... Bo tutaj jest taka linia przy tej potce, widzicie? I jak ta linia się pokrywa z tamtą linią, to... To co? To jest dobrze. Czekajcie, czy to się pokrywa? Nie, właśnie ręką sobie biorę. Jakbyście pytali. Sprawdzam, czy jest równo. Czy teraz jest równo? Na moje chłopskie oko. Chyba nie. Czy to jest teraz równo? Nie mam zielonego pojęcia. Sprawdźmy to. A teraz to i tak już w razie czego jest... Nie, nie jest równo. Jest lekko nie ten teges. Prawda? No prawda, no dwójka to jest... No to jest najwięcej, co mogę wycisnąć, tak? Trutka na szczury, słaba, więc nie zapisuję tego, ale ukończę tą miksturę. Ścieżka alchemika, rozdział pierwszy ukończony. Dobra robota, ukończy się rozdział w każdym kolejnym rozdziale pojawia się nowi odwiedzający, typ zamówień, bazy mikstur, kupcy oraz przedmioty do kupienia. Boże, ile achievementów, dajcie mi wszystko przeczytać, a nie. Kontynuuj wykonywanie celów na ścieżce alchemika, aby odblokować pełny potencjał swojego sprzętu alchemicznego i odkryć wszystkie tajemnice swojego rzemiosła. O, już wy się zaraz dowiecie, jaki mam potencjał sprzętu. To był słaby żart. Ej, nie chcesz tego? O, chcesz, no właśnie, też tak myślę. Oczywiście, że pogadamy o pogodzie. Boże, o Jezu, nie, bo ja tu źle. O! O, ciężko było. Potrzebuję mikstury, dzięki której moje mięso, warzywa i inne produkty pozostaną świeże i zakonserwowane. Będzie git? Nie? O ty! To co ty chcesz niby? Zako- A, chwila, mróz, on chce mróz. Zima, no. Czy ja mam miksturę na zimę? Nie mam na zimę takiej dobrej. Eee, Boże, skrętnica, takie inne tam. A to co? A ja wodniczką nie powinienem tego zrobić na trójkę, tak jak Konara? Ej, pyk, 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 ziu, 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 mielu, mielu, mielu.
To jest... A, czyli to nie jest zmielone na maksa. No widzicie, czyli to trochę błąd z mojej strony był. I to powinno być idealnie wtedy. Ale na wszelki wypadek. I nie robiłem mrozu? Coś mi tutaj nie pasi. Ogólnie. Ups. Teraz by było dobrze. Zaryzykuję, bo jestem głupi. Jestem skąpy i łasy na y, różnego typu expa i tak dalej. Czy to jest równo? Dobra. Zaryzykuję, widzowie. Siup. Siup. Rozwodnijmy to trochę. Trzeba to nawet bardzo rozwodnić, bo jestem... O, dobra. Myk, pyk, pyk, pyk. I mamy mrożenie. Mikstura. Konar. Opadł. Tak. I tutaj damy... Dokładnie. Okej. Podoba mi się to. Zapisz, ukończ miksturę. Panie, proszę, konar opadł. Co ty taki nietęgi? Nie podoba ci się? Temat bogactwo, stary. Lepszego rozmówcy nie mogłeś trafić. Jestem taki biedny. <laughs> Jestem biedny, że mogę z tobą gadać o tym, jak bardzo bym chciał być bogaty. Więc... Kaszlę. Nie czuję się ostatnio zbyt dobrze. Ciągle kaszlę i boli mnie głowa. Możesz mi pomóc poczuć się lepiej? Boli mnie głowa i nie mogę spać. Chociaż dookoła wszyscy już posnęli. Ej, o ty! Oszukałeś mnie! Ty chamie jeden. Czy przez to, że spudłowałem, to ja już tego nie zrobię? Dobra, nieważne. Adios. Nie chcę mi się z tobą. Mikstury z dwoma efektami. Czwarty poziom popularności. Stwórz miksturę z eksplozją. Mm. Ja chyba w moim ogrodzie nie byłem. Gdzie jest mój ogród? Tu jest mój ogród. O, właśnie. Bo ja tu tyle materiałów jeszcze miałem. Dobra, idziemy eksplorować. Co ja potrzebuję? Gdzie, gdzie jest w ogóle ten? Co pięć złoto, zysk, zareagowanie się, stworzone substancje, obsłużenie klienci, utworzone mikstury jedenaście. No i perfekcyjne ratio.
Eee, gdzie były te? O, to tu było. Chwila. Trzeba tak, najpierw to. A to ja jutro bym może się pokręcił. Tak, ja się jutro pokręcę, zdecydowanie. Czy ja chcę się położyć? Chyba tak. Chwila. A już targowałem się dzisiaj z kimś? Nie wiem, dobra, a wróć. Idź spać, tak. I ja myślę, widzowie, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten pierwszy odcinek. Jeśli podoba wam się mój głupi humor, to, że nie jestem może nie do końca zbyt inteligentny, to to jest kanał dla was. Yy, Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się yy, już jutro albo pojutrze. Zobaczymy. Yy, trzymajcie się, cześć.